Grupowa. Kluczem do zwycięstwa będzie zachowanie przez jedną z drużyn zimnej krwi.
Wygra zespół, który popełni mniej błędów. Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować. Stąd tak łatwo to obronił. Lichtsteiner. A teraz przy piłce Tevez. Już blisko pola karnego. No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? Świetna obrona. Ładnie główkuje. Sprytnie teraz. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Marchisio. Niestety, niecelnie. Vidal. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Ryzykownie, ale udało się. Ależ walka o piłkę. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest! Znakomicie! Llorente. Juventus to klub nie mający sobie równych, jeśli chodzi o liczbę tytułów mistrzowskich. Tytuł mistrza Włoch zdobył łącznie aż 31 razy.
Chociaż z tych 31 tytułów dwa zostały anulowane po słynnej aferze w piłce włoskiej, ale to i tak bardzo dużo. Oprócz tego 9 razy Puchar Włoch, 6 europejskich pucharów i kilka superpucharów.
Brawo! Zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Dobre przejęcie na skrzydle. Garcia. Czy to wykorzysta? Strzela! Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Patrick Evra. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu. Aguilar. Dobrze i przejął. Vidal. Vidal! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Szansa! Spudłował w takim momencie, kiedy mógł doprowadzić do wyrównania. Vidal. Znalazł się na czystej pozycji. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Pogba. No przejął, ale nie opanował piłki. Czy utrzyma się przy piłce? Garcia. Rodriguez. Brawo, ładnie odebrał. Vidal.
Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszym. I zaczęli drugą połowę meczu. Sanchez czeka teraz na partnerów. Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej połowie. Llorente. Garcia. Rodriguez. Wymiana podań między dwójką graczy. Tracą piłkę. Podniesiona chorągiewka, spalony. Barzagli. Andrea Pirlo. Vidal. Juve zdecydowanie w ataku. Czy to wykorzysta? Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
Marchisio. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Garcia. A teraz przy piłce Tevez. Marchisio. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Podaje z powrotem. Ładne dośrodkowanie. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Lichtsteiner. Llorente. Może dośrodkować. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Był gdzie być powinien. Patrick Evra. Pogba. Lichtsteiner.
Vidal. Andrea Pirlo. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Lichtsteiner. Ależ walczą o piłkę. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Lichtsteiner. Ma szansę na dośrodkowanie. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Marchisio. A teraz Tevez. Oddaje strzał. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Obrońca wybija piłkę głową. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Lichtsteiner. Morata. Czy to zdecydował się na strzał? Ach, kapitalne podanie. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. Jest dośrodkowanie. Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Jest okazja. Broni, ale piłka w grze. Dobrze teraz obrońca oddala grę od własnej bramki. Skoro statystyki na ekranach, pora sięgnąć po okulary.
Tak, tym bardziej, że to jest chyba urocze szalbierstwo. Więcej strzałów i nic z tego nie wynika.
Lichtsteiner. Pogba. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Mecz kończy się wynikiem 1-0. Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpak.